Aby ten, który musiał ją opuścić, aby mógł tam powrócić, bo dziś jeszcze nie może. I bądźcie w tych miejscach naznaczonych polską kulturą, w teatrze, a zobaczycie piękne malowidła przedstawiające sceny polskich utworów, dramatów. I mówcie tam po polsku, bo te mury ten język rozumieją, bo mury Lwowa ten język znają, bo w lwowskich murach można tylko pacierz mówić po polsku, bo tam ciągle serce Polaków pozostało. A gdzie serce nasze, tam i ojczyzna nasza. Amen. Kochani, po mszy świętej zapraszam na multimedialną prezentację właśnie o błogosławionym Jakubie z Krzemien. Zapraszam, żebyście przeszli do sali numer 8. Tam będzie można tę prezentację obejrzeć. Relikwie błogosławionego Jakuba zostają do dnia jutrzejszego do mszy o godzinie 13. Jutro na mszy o 13 będziemy uroczyście. Tam też oni przyjdą, bo tam zasiedlali ziemię, tam zasiedlali wioski, tam te tereny też były dla nich nową ojczyzną. I on znów będzie ich szukał, znów będzie zapraszał, znów będzie wraz ze swoim ludem. Dziś jeszcze nabożeństwo maryjne o 20:30, późno wieczorem, na zakończenie dnia. To nabożeństwo będzie odprawione według porządku i ustalenia błogosławionego Jakuba z Krzemien, który we Lwowie, w kościele parafialnym, później u Matki Bożej Śnieżnej, nakazał odprawiać to nabożeństwo, bo w Maryi widział ogromny ratunek dla tamtych ludzi. I dziękujemy za ofiary dnia dzisiejszego składane na tacę. One dopomogą w dalszej peregrynacji, w tych kosztach, które związane są z przewożeniem, z ochroną relikwii. A ten relikwiarz, na który patrzymy, ma 100 lat. Ufundował go święty arcybiskup Bilczewski, gdy obchodzono 500-lecie śmierci błogosławionego Jakuba.
Ktoś zły urwał krzyż, bo tam jeden jest pastorał, a druga taka pałka, nie wiedzieć, jakby bez zakończenia. Tam był krzyż ukradziony w Lubaczowie. Ktoś zerwał go, komuś albo przeszkadzał, albo chciał odrobinę bogactwa wziąć. Błogosławiony Jakub nie skarał go niczym, bo on jest pasterzem pełnym miłości i przebaczenia. I po mszy świętej podejdźcie do tych relikwii, pomódlcie się przy nich, dotknijcie ich. Wy, którzy pojedziecie do Lwowa, ten dotyk zawieźcie i zostawcie w katedrze lwowskiej. Niech w taki sposób wraz z wami powróci do swojego miasta.
Za wstawiennictwem Matki Ewangelisty.